Okej, mogę, czekaj, bo mi się dupa spociła, poczekaj, daj mi chwilę. Dobra, czekaj. Nie idę sobie kurwa po wafle Wracaj się, wracaj. O. Siema. Ejo. Już się nie płaci. No. się. A. Musiałem się przejść. Oglądasz mecz? No. I kto wygrywa? Belgia. Wiem, chyba A komu no. kibicujesz? Na Belgii. Okurat Wiadomo okay. A ile masz lat? 15 15 Nie masz 15 Fan 2 no. złote No bo wyglądam w skóre co? Ty tu robisz XD To nie, a no, jak na więcej do 15 dalej Co? Jak na więcej wygląda to dalej 15 jednak <noise> Co się tak cieszysz? Ja się nie, no, no. <laughs> nie, jestem nie, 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 się mecz nie, Belgia 3-0 nie, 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 ja nie, nie, Ja nie, nie, No nie, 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 jestem. nie, nie, jakbyś nie, jestem jakbyś karate Uwielbiam karata? Uwielbiasz? Uwielbiam <laughs> I zuby lepiej, po bederku yeah. <laughs> Ty, a ty jesteś na fazie jakaś, naprawdę, no, to nie wiesz <laughs> <jest>, co <laughs> nie jestem, cieszę się, jak to nie wiem, widzę cię <laughs> Chyba nie w tym wymiarze <laughs> No w tym wymiarze, w tym Czym się interesujesz? co no a ile masz zresztu dużo taki metr siedemdziesiąt więcej już nie bali tutaj metr osiemdziesiąt pięć a skąd jesteś z zachodniej Pomorowskiej Co ci jakaś lekcja tam leci w tle? Nie, czemu? Mesz A, to jeszcze trwa? He? To jeszcze trwa? Nie, znaczy to jest ten... Eee... Um, wywiad Pokazują Eriksena, jak Co ty robisz, ty? Cieszę się, no Zakochałaś się, ja wiem. Czekaj, to tobie, no. Zakochałaś się w mulacie. Polka za granicą. A gadasz z kolegami na Discordzie? Gadam. A śmieję się ze mnie? Ach, nie, ja się bardziej śmieję z Ciebie, bo. E, e, siedzisz się już mi kręta ja pozytywna jestem dziewczyna. <grym> I z chyba. Nie. No nie trochę. Nie. nie trochę. <grym i zjadzi> no nie jestem. Bartkej. na 300 złotych. Oczach. 300 na 30 k trochę. posiedzisz, a ja sobie wjeżdżam na pierwsze. Pozdro. Co ty robisz? No co się stało? Stało? Nic. Co Nie To jest Co jest się Co jest? Chłopaki, chyba mam dobry profil, z lewej strony, więc spoglądam lecz. Nie mnie. mam <grym dobry profil chyba z lewej, podoba ci się. Bardzo. Się. No bo się tak cieszysz ciągle, jak się odwracam. Mogę ci jeszcze drugi pokazać. Gdyby nie było. Fajnie, co? Fajnie, no. No, widziałem. Co tam, jak tam? Pet. Powiedz w swoich Lepiej nie było. Ja się bardzo cieszę wynikiem meczu. Jakim? 3-0. No. To dlatego tak się uśmiechałem A kibicujesz belgii? Tak. <śmienicza> mhm. <śmienicza> A ty kibicujesz? Co? A ty kibicujesz? Tylko Polczę! Mhm. Dobra, ja idę, bo ja nie wiem co ty robisz. Ty kurwa, to ci, <śmienicza> ci się we mnie ewidentnie nie podoba, kurwa. Ma, wszystko mi się podoba. Co się skurwanie tak śmiesz ciągle. Tak, tak, tak. Cześć. Pa. <noise> dziękuję za 30 tysięcy. <noise> Ej, kość, myślałam, że jestem w jakiejś części. To i dziękuję, Bartki, za 300 Nowak, zł. 3 zł. Cześć, Zyskosia, wypniesz tyleczek? Nie! A, dziękuję, Bartki, za 300 zł. I Nowak za 3 zł. Jezu. Ale dzisiaj. Nie, ja normalnie. Nie jestem zjarana. Ja zapisuję tą datę, widzowie. Normalnie data jest zapisywana. Nie no. Jest 30k, bo ja widzę na liczniku. I 10 koła na Instagramie, czajcie to. Banji. wiem, że Banji. A mi nie przypominaj. Banji dopiero będzie... O Jezu, to spada. Special na 30 koła będzie pod yy, początek lipca. Bo wtedy mam termin na Bungee w Krakowie. Także ten. Nie jestem zjarana! Zostawcie mnie. Który dzisiaj? 12? Dobra, 12. Dobra, zapisana data normalnie. Pokaż dupę. Niech ci mama pokaże. O! Zapisana data normalnie. <ścoughs> tak, tak nagle się zjarałam, bez kitu Ja pierdzielę. Dziękuję bardzo. 30 koła! Przecież dwa tygodnie temu było 20 koła! Nie wierzę.